Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem e, piwo z browaru restauracyjnego e, Craft Beer Wrocław, Prost, e, i jest to Gold A'la Marcowe. pięć i pół procent alkoholu, ekstrakt trzynaście B L G, składniki to woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. E, Ciemnozłote piwo dolnej fermentacji z bogatą słodowością pochodzącą zarówno od słodu pilzneńskiego, stanowiącego bazę w tym piwie, jak i słodów ciemniejszych, monachijskiego oraz karmelowego. Ich dodatek sprawia, że w smaku można wyczuć większą słodycz i pełnię, co czyni to piwo, e, różni to piwo od klasycznego niemieckiego Marzena. No i dobra. Kapsel czarny golas, nic ciekawego. Jak widzicie, piwo jest rzeczywiście <clears throat> ciemnozłote, klarowne, ale piana znika momentalnie. To trzeba przyznać. Teraz tylko taki minimum zostało. Zróbmy tego więcej. Ale nic. <clears throat> Co jest ciekawe, to jest to, że użyto polskich chmieli, jest Junga i Sybilla. Ale goryczka tutaj zaznaczona jest minimalna, jedna szyszka. Także zobaczymy. Proszę bardzo, ładny kolorek. Aromat słodowy, yy, może leciutkie nutki kwiatowe są. Yy, jest też taka minimalna nuta karmelowa, yy, troszkę takich chlebowych yy, nut. No, jest ok, jest ok, prawda? Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Ciało jest pełne, lekko słodkie nawet jest to piwo. <clears throat> Troszkę czuć karmelu, ale jest w miarę takie zbalansowane, jest w miarę klarowne, jeśli chodzi o profil. No, tak, żeby mnie troszkę też było widać. Ehm, przyjemne, ale z tych takich trochę cięższych, bardziej słodowych, yy, No, tak jak się spodziewałem, goryczka minimalna, może lekkie takie ziołowe akcenty, ale niedużo. Eee, no, no troszkę się różni od marcowego. Eee, jest łagodniejsze, pełniejsze, eee, bardziej słodkie, karmelowe. Ale ogólnie jest w porządku. Eee, troszkę tylko właśnie zawodzi piana, bo opada bardzo szybko. Piwo takie dosyć e, relaksujące, ale no, nie ma nic, e, że tak powiem, mm, superanckiego w tym piwie, ale jest w porządku. Także jest przyjemne w odbiorze, <laughs> tak bym to określił. Nie jest źle. E, jeżeli piliście to piwo, to oczywiście zapraszam do komentowania, co wy o nim myślicie. Piwo kupione we Wrocławiu. <clears throat> E, także, jaka jest data? Bardzo dobra data. <laughs> E, jeszcze rok, jeszcze rok. A także świeżutkie. Z tym, że no piana byle jaka. Ale ogólnie całkiem, całkiem. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!